Człowieku, ja mam na nim trzydzieści siedem R P D badge'ów, nie?
Nie, tylko nie, błagam, nie R P D, proszę.
szesnaście streamerek mam na nim, człowieku.
Ja streamerki to zawsze biorę, nawet jak z Miśkiem grałem, to grałem. Ale, ale drodzy widzowie, tymczasem błagam, nie bierz R P D.
<laughs>
Proszę, <laughs> mam już dosyć R P D. Dobra, ale widzowie, jeżeli się wam... No, <laughs> co ja gadam? Ahoj wszystkim!
A może dla odmiany powiedz, że jeśli wam się podobało, subskrybujcie, komentujcie, łapek w górę, nie żałujcie. A na koniec powiesz, ahoj wszystkim!
<laughs> Nie, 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 nie. Róbmy to profesjonalnie, więc ahoj wszystkim, drodzy widzowie, jesteśmy w Dead by Daylight i jest ze mną Neixon, wreszcie z Twinkiem, czyli tak jak powinien być.
No już zrobiłeś to profesjonalnie. Twinkson.
Twinkson. <laughs> Twój nick to chyba powstał po to, żebyś był Twinkiem. No. I, i co?
Nie, bo Felixson też działał.
I znowu kręcimy...
Streamerkę spaliłem, jaki jestem głupi!
Jezu, przestraszyłeś mnie. I znowu...
Miałem streamerkę w Bluetooth ten webie.
I, i znowu kręcimy perkami, których nie znamy.
Się dookoła.
<laughs>
A B C, poznajmy perki.
Tak. I znowu jakieś dwie ba... Jaka kocica! <laughs>
Shanua.
Ja, nie, to jest ruda kitka.
A ona też ma maskę, ona też jest ma...
Ruda kitka!
Ona jest... Dosłownie, ale ona też ma maskę, to musi być chyba też jakiś ten Miraculum.
Tak. I liczę, że teraz będzie chociaż jakiś killer, który nie będzie Myersem. <laughs> Za dużo tych...
Okej, czyli jakikolwiek oprócz Myersa.
Za dużo tych Myers. Nie, jeszcze nie Wesker i nie R P D. Pro, jak weźmiesz R P D, to ja z tobą nie nagrywam już.
Ej, ale powiem ci, że ja nie wiem, jakie miałem na nim ten, addony, ja mogę mieć na nim, w sensie offering, ja mogę mieć na nim R P D.
Ja cię zabiję. Ja cię zamorduję, mam dosyć R P D. Nie.
Nie ma na szczęście.
Ale Mori jest!
O kurde.
Ale czemu Mori jest?
A czemu nie?
Przecież Mori już teraz to tak działa. Jak... Tak nic nie daje. No nie marnowanie. Znaczy, hej, będzie tunelował i kampił, podejrzewam, więc żeby tylko zabić z Mori, żeby...
No.
No. O! Gniewni ludzie. O nie! Assassin's Creed normalnie.
O, mam leczenie na haku.
O, a ja robię gena.
I dziwny radius.
A, i, i nie spojrzałem, mam jakąś parasolkę, umbrelę mam chyba.
Co to jest? Rycerz chyba. O, to będzie tunelował i kampił, to już wiemy od razu.
O kurw!
Czemu ja?
A co robi ten perk Belmonta?
Nie wiem. Nie wiem, co robi w ogóle jakikolwiek mój perk.
A dostaję widzenie aury.
Zostaw mnie.
O Boże, mam perka Wake Up.
Czemu ja?
No bo nie ja.
W tamtej grze też byłem ja. Nie, nie chce mi się. Pecha mi przynosisz. <laughs>
No nie ja. Mam perka motorka, mogę ci ten, szybciej sobie szamotanie robić.
A ja znowu tego perka to mam chyba co grę.
No nie, on ma wybuchanie genów, czemu on, po, kto mu pozwolił?
Ja mam oczywiście blokadę genów. Mogę sobie zablokować gena. Znowu jakieś kroki ciche.
Zablokuj sobie gena.
A ten perk jest źle przetłumaczony, bo ma w ogóle...
No nie!
Yy, ma, w, ma w ogóle kwadratowy nawias, ukośnik B, kwadratowy nawias, bazową prędkość ruchu, font I D, height, height jeden, jeden, pięćdziesiąt procent.
Goni mnie! A nie.
<laughs> Ten perk jest zrąbany, źle jest przetłumaczony. Nie rozumiem go.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ale podejrzewam, że mnie tuneluje.
Nie, on goni Tom. Wiedźmę, czarownicę. My jesteśmy na świątyni. Kręcimy gena.
Nie wiem. Ja uciekam na drugą stronę i nagle jest na tej stronie, więc czuję się prześladowany.
Oj.
Bo ja idę się uchylować. Albo popłakać.
O nie! Ła, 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 ła! Ła!
Dalej nie wiem, co robią moje perki, szczególnie te parasolki.
Ja też nie wiem, co robią twoje perki. Parasol? To jest to tego Chińczyka, Japończyka, tego, tego Sadoko.
Nie, dwie parasole. Nie wiem, czy to Aida nie jest.
Dwie parasole to, to, to możesz, kurde, umbrella tańczyć.
Tak, jedna trzyma parasola, druga trzyma parasola. Nie wiem, kogo to par...
A trzecia co trzyma?
Nie ma trzeciej. Czekaj, bo mnie ciekawi.
No to to Chińczyka jest tego!
Nie, Yoshi, tak, tak.
Glena. No, Yoshi Yoshi.
Widzę zmarłych. Co to znaczy?
Co ty widzisz zmarłych?
<laughs>
Czemu widzisz zmarłych?
Napiszę, że Napiszę, że widzę zmarłych.
To dobrze!
Ale ty jeszcze nie umarłeś.
Bo mi się nie widzi. Ona mnie leczy tymi szponami ognistymi.
A. Nie wierzę.
No!
Jego klon mnie goni. Pomocy!
Kurczę, uleczyłbym się, ale już nie mam apteczki za bardzo.
Aha! Czy to przenika przez paletę? A, no już nie, nie chce mi się. <laughs>
No tak, tak, i się nie da paletą rozwalić. Tylko musisz tą z sztandarem.
Nie chce mi się. Nie chce mi się. Dajcie mi apteczkę. No on zawsze lub jego klon jest zawsze tam, gdzie ja jestem.
Co ja za perka mam?
O.
Za efekt znaczy się. Goni pandzie wandzie.
To dobrze, niech ją goni. Ja się już
Nie, kodeksu znaczy się.
się muszę uchylować. Ja w tej grze nic nie robię, tylko się healuję i uciekam. I biegam bez celu. Dobra. Wreszcie klikam gena. Uff. Zrobimy chociaż jednego gena.
Leczę, leczę, leczę. Uleczona, dziękuję za skorzystanie z usług Twinka.
Hm. Cute Panda Boy w ogóle, co to za nick, ja pierdziu. Widzę zmarłych! Ej, dosłownie, tu można widzieć zmarłych, bo jak przecież on tu...
Jakich? Jakich zmarłych ty tu widzisz?
On duchy puszcza. Że upiory, to są zmarli.
Co ty gadasz?
No i widzę zmarłych.
Masz tytuł odcinka. <laughs>
Niestety. Nakręcę tego gena.
Trzeba jakiegoś gena ukręcić, bo przypał.
No się kręcę, ale... Ona padła obok mnie, a to źle oznacza.
To oznacza szał ciał.
To oznacza, że nie dokręcę. Czemu to się tak długo...
Tak, dosłownie, bo on wybuchnie. A nie, mój nie wybuchł.
Mój też, nie?
Ty, to uda się.
Nie wiem. Chyba na daleko poleciał. Ale się wpakowałem!
O. Utrzaskane dwa geny. I już jesteśmy na dobrej drodze do wygranej. <laughs>
Nie wiem, na dobrej drodze to ja jestem do umierania.
Idę ją podnieść. Czemu on gdzieś tu jest?
Nie. On się gdzieś tam był, bo mnie szukał. A ja sobie spierdzieliłem, bo stwierdziłem, że ja nie jestem zbyt młody i zbyt piękny, żeby umierać. Gen. <laughs> A ty jesteś od ściągania.
Gen, gen.
Ja robię, ja robię content słowny i kręcę geny, a ty ściągasz.
A! Tworzy swoje sługi.
Zmarłych, których widzę.
Jesteś opętany.
Nie, tak, jak widzę zmarłych, to chyba jestem.
Dokładnie.
Ale dalej nie wiem, bo jeszcze mamy tą kot replay, tam buta i replay, kota, znaczy buta, ko, buta replay i kota o, idącego.
Kota w butach. Kot w butach.
I mam chyba Cage'a? Nie wiem, cholera, kto, chyba balonik trzyma, ten z The Walking Dead. Nie wiem, nie trzyma balonika, coś trzyma, ale...
Jaki jest The Walking Dead?
Nie wiem, to balonik był, nie pamiętasz, jak oglądaliśmy, to lubiałeś ten balonik.
A ten balonik.
No. Okej, kolejnego gena, dumny jesteś ze mnie? Ona się wyrąba i kręcę kolejnego.
Jasne.
O kurde!
He. No to już nie kręcisz kolejnego.
Kurzył się, bo za dużo mu kręciłem. Dupą mu mogę pokręcić co najwyżej. I sobie?
On specjalnie czeka, aż ten trzaśnie cię.
Nie wiem.
On ma chyba jakiś monitor antybios, bo z jego radius jest strasznie duży teraz. Znaczy był, jak cię gonił, strasznie, taki jakbym był obok niego.
Jezu! No dużo was tu było.
Przeżyj jeszcze trochę.
Nie, jak mi klona postawił przed mordą, a za mną był drugi, to jeszcze do, do piwni. Wy, jestem. Boże, jaki to masz brzydki skin! Ja dopiero to zauważyłem.
<laughs> Co jest?
Kurde, jebany, niedobry.
Nie przeklinaj! Nieładnie tak.
Czemu nie masz żadnego haka?
I faktycznie.
Ej.
Bo mnie nie goni w sumie.
Golem mi załadował dwadzieścia procent paska. Ten tutaj sobie siedział.
A! Już goni.
To dobrze. Możesz mnie uchylować? Fajnie by było na przykład. Tutaj. Ja pierdziu! Ja wiem, co to jest za perk.
O.
O nie.
Co to jest za perk?
Ja mam tego perka Cage'a, dobrze powiedziałem. To jest zwrot akcji.
O, to jest to, że możesz się położyć na ziemi?
Tak.
Wow.
On jest źle przetłumaczony, tam ma fonty i nie fonty.
Kurde, na palecie leżę, na palecie leżę, chodź szybko, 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 tepnij się!
Na pewno. Ja nie jestem zombiakami z The Walking Dead, żeby się to...
Czemu mu się zbroja pordzewiała? On wygląda, jakby był z y, miedzi zrobiony ten golem miedziany.
Tak. Tak, i wygląda, jakby miał mordę tego, e, no, jak to się nazywa, e, plagi egipskiej, e, no, doktora.
Doktora.
Lecz mnie, ściągaj mnie z haka, co robisz? Czemu nie ściągasz mnie z haka?
Chcę cię ściągnąć.
Co on Pokemony ma tutaj na haku? Co to jest? Czy jakieś homunculusy? Nie, jakieś nietoperze.
Ej, przestraszyłem się przez...
A, bo to jest chyba Dracula ten.
Wrócę do was. <laughs> To jest, to jest gen? Nie, to jest zrobiony gen. I co? I co? Co mnie w błąd wprowadzasz, gro?
Ała!
Czemu teraz będziesz miał dwa haki, a wcześniej miałeś zero? Nie można tak robić.
No bo już was nie może, to mnie wiesza. Czemu nie kręcisz gena?
Jak to nie można?
I tymczasie byś gena ukręcił.
Już po tej stronie nie ma gena.
No to po drugiej stronie stań.
Znaczy te... O, właśnie idę. I specjalnie żeby ci nie ściągnąć, tylko do kręcił gena. I to jeszcze przy tobie.
Wiesz co, on do ciebie idzie chyba.
Też tak mi się wydaje, bo widzę potwora.
A nie, goni pandę.
No ale tylko, że potwora mi tu postawił, zmarłego, którego widzę.
Zmarłego. Umarli.
Jak pandę goni, jak ktoś to na cię ściągła. No co ćpie.
No bo klon gonił pandę. Duch. Umarły. Nieboszczyk twój.
Tu jest gen. Którego już raz kręciłem. O, widzę jak biegnie.
On mnie goni czy ją goni, bo już nie wiem, szczerze mówiąc.
Nie wiem, chodzi z wielkim mieczem, bo jest wielki jak e, miecz.
Wielki jak miecz. No to jest gen.
No jak się tu można położyć?
Serio? Ty biegałeś po tej stronie, krzyczysz, że nie ma genów, to jest gen.
Jak się można w ogóle położyć, a trzeba być rannym? Idzie do ciebie. Widziałem aurę. Nie wiem, czy ty też widziałeś.
Nie.
Co ty?
Chociaż czekaj, chyba, chyba idzie faktycznie.
Bo trzeba mi... Co tam się stało? Co tam błysło?
To nie ja.
Aż ja nie trafiłem z Skinchecka, bo mi jakieś... Jak ona umarła, to błysk taki był, jakby się grafika zbugowała na cały ekran, jakby mi, mi flashback wybuchł w mordę.
Ała! Czemu on z tego grubego przywołuje, żeby niszczyć palety?
I czemu się położyłeś? Grubego. Kończę marnie.
Co on ma w ogóle na pelerynie zająca? A nie, on mnie teraz zmoriuje. Dajesz. O kurczę, o nie, bo nie będą mnie przebijać. O nie, ała. Nie przypalaj mi szyi, ała!
Czemu ja, krę... Czemu ja kręcę tego gena do końca?
Ała! Nie róbcie mi tak. Ała!
No i tak mi się nudzi.
Zapomniałem, jak bardzo on ma brutalne mori.
Dokręciłem geny. Byłem przydatny. Ty czaisz, że tam przy dupie twojej się najprawdopodobniej twoja dupa zespawniła ten, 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 ten hacz? Od razu mi kurwa go zamknął. Od razu, nie minęła sekunda.
Nie mogę.
Dupa twoja najprawdopodobniej była haczem.
Quinky jego hacz.
Hmm. Ale tu kręciłem geny, więc dobrze mówię. I co? I on sobie postawi zmarłego, którego ja będę widział.
Ale naprawdę masz moc, że widzisz zmarłych tych takich jego du- to duchy jego?
Nie, ja widzę te jego duchy. Dosłownie postawił sobie pod bramą jednego ducha i co ja mam zrobić? Jest pod drugą. To jest najbardziej nie fair rzecz. No, no, no! No, no, no! Zniknął. Może on zaraz przyleci i drugiej postawi.
<laughs>
O, idzie. Patrz. E, e. <laughs> Nie, idź se. Nie podobasz mi się. Cześć. Ha! Jak mnie goni! Jak mnie turla! No, nie trafił.
Jak mnie turla!
Nie dopadniesz mnie. Dopadniesz, ale... Ale nie dopadniesz. I co? I co? Bój się! Bój się! Zginę, zginę marnie. Nie dopadniesz mnie, powiedziałem, że mnie nie dopadniesz. Dopadłeś mnie. <laughs> Ale zdążył mnie zwariować. Nie podoba mi się to. No, niestety. Nie podoba mi się to Morio.
Ładne jest.
Nie podoba mi się to Morio.
Lepsze ma Freddy, który wchodzi na dziesięć minut na dach.
O Boże. Musiał oczywiście mieć jakiś czerwony Anto, to jest nie fair. A nie, miał wezwanie pielęgniarki, w ogóle taka ciekawa ciekawostka.
Aha.
Nie podoba mi się to, bo...
<laughs>
Aha, muszę w ogóle leczyć czyjeś zdrowie, a ja nawet nie leczę czyjegoś zdrowia, więc... Więc...
Nic nie robi, ani nie kręci genów, ani nie leczy. No widzicie, dlaczego my to przegrywamy.
Więc drodzy widzowie, jak się wam odcinek podobał, subskrybujcie, komentujcie, łapek w górę nie żałujcie. Był ze mną Neixon.
Ahoj wszystkim! <laughs>
Przeraziłeś mnie. Nie można mi kraść tekstów, to było nieładne.
Jak to nie można? Można wszystko.
Nie można. Bo ja się zaraz...
A potem dodałeś, pokaż mi, pokaż mi, że masz <laughs> na to tylko i wyłącznie prawo.
Czekaj! Dobra. Dobra, zobaczysz, co cię czeka w następnym odcinku. Ahoj!
Oj.